Dzień dobry, przedstawiam Państwu apel, z którym zwróciliśmy się do senatorów Rzeczypospolitej Polskiej oraz do tego apelu zostały dołączone niezbędne zmiany legislacyjne do projektu ustawy o zapobieganiu i zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych u ludzi. Powiem w skrócie, o co chodzi. Mianowicie dotyczy to szczepionek. Obecnie temat szczepień wywołuje duże zainteresowanie w społeczeństwie. Jest to spowodowane tym, że szczepieni jesteśmy szczepionkami zawierającymi rtęć lub inne składniki wywołujące choroby nieprzewidziane w ramach ordynowanego szczepienia. Przede wszystkim boli nas fakt, że szczepieniom poddawane są noworodki. Kiedy noworodek się rodzi, przychodzi on na świat ze swoją naturalną odpornością. W krajach Unii Europejskiej ta grupa dzieci jest szczepiona dopiero po ukończeniu trzeciego miesiąca życia. Okazuje się, że w naszych szpitalach noworodki szczepione są szczepionkami zawierającymi rtęć i inne składniki szkodliwe dla zdrowia, jak również po przeprowadzeniu licznych badań te dawki szczepień przekraczają dopuszczalne normy. Chcielibyśmy, że jeżeli jest taka potrzeba przeprowadzania obowiązkowych szczepień ochronnych, żeby to robić na grupie osób, które są zagrożone tymi chorobami. Natomiast ani noworodki, ani niemowlaki, ani kobiety w ciąży, ani studenci, którzy nie znajdują się w grupie podwyższonego ryzyka zakażenia się chorobą zakaźną, nie powinni być obowiązkowo szczepieni. Wówczas powinien obowiązywać system szczepienia refundowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia, wtedy kiedy dana osoba wyrazi taką potrzebę i taką wolę. Dlatego że wprowadzanie szczepień ochronnych jako obowiązkowych pod groźbą zastosowania kary grzywny, czy też nawet w projekcie tym, który będzie rozpatrywany przez Senat, zastosowania przymusu bezpośredniego jest uregulowaniem bardzo daleko idącym. Jest to po prostu niewspółmierne do tego, co chcemy osiągnąć, stosując dane szczepienie ochronne.